Bądźcie pozdrowieni. Bardzo serdecznie Was wszystkich witam i zapraszam do uczestnictwa w uroczystości poświęcenia naszego Kościoła. W tym roku nasza parafia obchodzi dwudziestopięciolecie istnienia. Mam świadomość, że za tym wszystkim, co wydarzyło się przez ćwierć wieku w tym miejscu, stoi żywa wspólnota Kościoła, dzięki której powstała ta świątynia i wszystkie dzieła jej wspólnoty w sferze duchowej i materialnej. Nadszedł czas, by uroczyście ten Kościół oddać Bogu na własność. Ekscelencja, witając serdecznie w naszych progach, proszę o poświęcenie naszego Kościoła.
Poświęcając uroczyście tę świątynię, pokornie prośmy naszego Pana i Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na znak pokuty i na pamiątkę naszego chrztu, oraz którą poświęcimy ściany i ołtarz nowego kościoła. Uświęć tę wodę swoim błogosławieństwem.
Boże, Ty uświęcasz swój Kościół i nim kierujesz. Uroczyście wielbimy Twoje imię, ponieważ lud wierny pragnie dzisiaj poświęcić Tobie na zawsze ten dom modlitwy, w którym pobożnie cześć Tobie oddaje, a Ty oświecasz go swoim słowem i karmisz łaską Twoich sakramentów. Ta świątynia jest znakiem misterium Kościoła, który Chrystus uświęcił krwią swoją, aby był Jego oblubienicą pełną chwały, dziewicą jaśniejącą czystością wiary oraz matką dającą życie mocą Ducha Świętego. Dlatego pokornie prosimy Cię, Panie, ześlij pełnię błogosławieństwa na ten Kościół i ołtarz, aby zawsze były miejscem świętym i stołem przygotowanym do składania Chrystusowej ofiary. Niech tutaj zdroje łask zmywają ludzkie winy, aby dzieci Twoje, Ojcze, umarłe dla grzechu, rodziły się na nowo do życia Bożego. Niech Bóg uświęci swoją mocą ten ołtarz i Kościół, który namaszczamy jako Jego słudzy, aby wyrażały tajemniczy związek Chrystusa i Kościoła. Niech nasza modlitwa wznosi się przed Tobą, Panie, jak kadzidło, a jak ta świątynia napełnia się wonią kadzidła, tak niech Twój Kościół promieniuje świętością Chrystusa.
Anioł stanął przy ołtarzu świątyni, W swej ręce złotą kadzielnicę. Anioł stanął przy ołtarzu świątyni, mają w swej ręce złotą kadzielnicę. Będę Cię sławił z całego serca, Panie, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę Ci śpiewał psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. Anioł stanął przy ołtarzu świątyni, mają w swej ręce złotą kadzielnicę. Anioł stanął przy ołtarzu świątyni, mają w swej ręce złotą kadzielnicę.
Ołtarz jest stołem Wieczerzy Pańskiej, czyli uczty ofiarnej. Dlatego jest odpowiednio przygotowany i przykryty białym obrusem oraz przyozdobiony kwiatami. Wokół niego stają kapłani i wierni, choć spełniają różne funkcje, sprawują pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Chrystusa oraz przyjmują z Niego ciało i krew Zbawiciela. Dotychczasowe obrzędy dokonywały się bez oświetlenia. Teraz nastąpi zapalenie świec na ołtarzu i za hełszkach oraz iluminacja kościoła.
Zgodnie z kanonem tysiąc dwuset ósmym Kodeksu Prawa Kanonicznego potwierdzam, że dnia dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w dwudziestą piątą rocznicę istnienia parafii, wobec zgromadzonego ludu Bożego dokonałem uroczystego poświęcenia kościoła parafialnego pod wezwaniem świętych Hiacynty i Franciszka w Ostródzie. Kościół ten jest zatem miejscem świętym, służącym wyłącznie sprawowaniu kultu Bożego i pobożności ludu wiernego. Rocznica poświęcenia własnego kościoła w randze uroczystości będzie obchodzona corocznie w tym kościele dnia dwudziestego września. Poświadczając urzędowo fakt poświęcenia kościoła, wyrażam życzenie, by służył on obecnemu i przyszłemu pokoleniom miejscowej wspólnoty jako miejsce na modlitwę, by gromadził na ucztę eucharystyczną i na sprawowanie sakramentów świętych. Niech w tym kościele licznie zgromadzony lud Boży, karmiąc się obficie chlebem życia, zarówno przy stole Bożego Słowa, jak i przy stole Ciała Pańskiego.
Dokument niniejszy winien być przechowywany w dwóch egzemplarzach w archiwum rzymskokatolickiej parafii Świętych Hiacynty i Franciszka w Ostródzie oraz w archiwum Kurii Archidiecezji Warmińskiej. Pod niniejszym aktem poświęcenia kościoła podpisał ksiądz arcybiskup Józef Górzyński, metropolita warmiński.
Pragniemy serdecznie podziękować za ten akt liturgiczny nasze, naszego arcypasterza, za konsekrację tej świątyni. Zapewniamy, że zrobimy wszystko, aby ten Kościół dla nas wierzących był miejscem do spotkania z Bogiem, był miejscem do duchowej obrony naszych rodzin przed laicyzacją, miejscem wdrażania chrześcijańskiego życia do naszych domów. Mamy w tym wszystkim siłę i wsparcie naszych wspaniałych patronów, świętych Jacyntę i Franciszka. Wpatrujemy się w ich przykład troski o zbawienie każdego człowieka. Chcemy być żywą wspólnotą, żywym Kościołem, którego domem jest ta nasza świątynia. Bóg zapłać.